CSGOLombard.com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Monika Esmeralda GODLEWSKA. 75 kg. A jej przeciwniczką będzie Ewelina Ewelona Kubiak. Ewelina jak zawsze pozytywnie zakręcona. To będzie jej debiut w oktagonie Fame MMA. Ile wniesie na wagę? 66 500. Zapraszamy tutaj do face to face'a, drogie panie. No i myślę, że tu będzie ogień, bo ten face to face tak naprawdę nie do końca doszedł do skutku na konferencji. Tak więc Wojtku Boxdelu, zapraszam, zapraszam. W tym momencie face to face. Stańcie naprzeciw siebie. Bądźcie gotowi. O, wygląda to trochę jak Street Fighter w tym momencie. Dobrze, drogie panie, jeszcze nie odchodźcie, jeszcze nie odchodźcie, jeszcze zadam wam po pytaniu. Esmeraldo, pytanie do ciebie. To nie jest twoja pierwsza walka w oktagonie Fame MMA. Czy z twojej poprzedniej porażki z Martą Linkiewicz wyniosłaś jakąś nauczkę, która pomoże ci zdominować i pokonać Ewelonę?
No na pewno ćwiczę dużo więcej, dużo się więcej do tego przykładam, ale każda walka jest inna, tak? Tak samo jak inny przeciwnik, więc jutro wszystko się rozstrzygnie. Na pewno będzie ostro.
Masz przewagę warunków fizycznych, masz przewagę wagi, czy będziesz starała się?
Za taką przewagę to ja dziękuję.
No cóż, w każdym razie być może będziesz miała okazję wykorzystać to, sprowadzić się do parteru, docisnąć i tak dalej. Czy to jest twój plan?
Wiesz co, mam jakiś plan, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu.
Dobrze, w takim razie dziękuję, Esmeraldo. I pytanie do ciebie, ty jesteś debiutantką, ale widzę pełna energii, pełna siły.
Byłam strasznie obsrana tutaj wchodząc. Nie wiem, czemu nagle złapał mnie stres. Chyba dlatego, że jest tak wielka publiczność. Ale już się oswajam, już jest spoko, także no.
Może i wielka, ale jaka sympatyczna, co nie? No Jezus Maria, dobra. <laughs> Dobrze, to w takim razie powiedz mi, czy jutro, kiedy staniesz w oktagonie po raz pierwszy, wtedy nie zje cię ten stres właśnie?
Czekam na cały swój narożnik, już większość mam, także to też mnie bardzo uspokaja, obecność tych ludzi. No i co? No i nie, no mam nadzieję, że będzie wszystko pozytywnie.
My także mamy taką nadzieję już jutro. Esmeralda kontra Ewelona. Wielkie brawa, moi drodzy!